Ja przepraszam bardzo, kto też odpowiedzialny za ten cały sklepik? Dzień dobry, ja prowadzę sklepik, w czym mogę pomóc? Pani się pyta, w czym pani może pomóc? Chyba przecież się może pani wytłumaczyć, bo co tutaj się dzieje, to jest po prostu jakiś skandal. Ale o co chodzi? Mój synek wczoraj kupił u pani kanapkę z szynką i co się okazało? Co się okazało? Szynka była pod sałatą! Tak jak w każdej kanapce. Co pani powiedziała? Kogo pani teraz obraża? Mojego synka? Jego godność? Pytam się, jakim prawem? Jakim prawem on ma szukać szynki jak jakiś detektyw? On miał ją zobaczyć od razu, a nie jej szukać! Proszę pani, on przez 2 godziny potem płakał. Nie mogłam go uspokoić! Ale przecież szynka była! Nie widział jej! Więc dla niego nie istniała, rozumie pani? To była trauma kulinarna! Pani zdaje sobie w ogóle sprawę z konsekwencji dla jego psychiki? Proszę pani, ja tego tak nie zostawię. Ja to zgłoszę, do Rzecznika Praw Dziecka to zgłoszę i do telewizji to zgłoszę, proszę pani. Nie sądzę, żeby telewizja... A właśnie, że tak, proszę pani. Ja nie pozwolę, żeby mój synek był ofiarą manipulacji. Ale to tylko kanapka. Nie, proszę pani, to już nie tylko kanapka. To jest symbol. Symbol ucisku, jaki stosujecie wobec mojego synka. Niech pani nie myśli, to ujdzie pani płazem. Proszę pani, ja mam znajomą, która zna kogoś, kto pracuje w gazecie. Już ja pani gwarantuję, że to się rozniesie. To będzie skandal na całą Polskę.